Czyli Magdalena Fitas-Czuchnowska, która w przeszłości sama obrażała Donalda Trumpa w mediach społecznościowych.
A wiecie, że jeśli Trump wygra wybory, to obsadzi stanowiska największymi świrami, bo nikt normalny z nim nie będzie pracować. Będą robić rzeczy najobrzydliwsze, a potem on ich ułaskawi, bo w U S A do ułaskawienia nie trzeba być skazanym i ułaskawi tych, co atakowali Kapitol.
Czy nikt w Ministerstwie Obrony Narodowej nie weryfikuje takich rzeczy?
To po pierwsze świadczy o kondycji polskich służb, które nie panują już nie tylko nad minami, ale również nad tym, kto będzie tłumaczył rozmowy w trakcie dyskusji o kluczowych dla Polski sprawach. No, jeśli to był przypadek, no to mamy poważny problem, ale boję się, że ta pani może być kimś więcej niż tylko zwykłym tłumaczem.
I coś w tym jest, ponieważ pani Magdalena Fitas-Czuchnowska wcześniej nazywała się Dukaczewska. Tak, dokładnie tak samo jak generał Marek Dukaczewski, ostatni szef Wojskowych Służb Informacyjnych.
Jeżeli historycznie byśmy popatrzyli, no to pani Czuchnowska no, była żoną pana Dukaczewskiego, osoby szkolonej w no, Z S S R, w, w Moskwie. No. Druga rzecz, proszę, proszę zobaczyć, że ta sama osoba była tłumaczem ówczesnego premiera Donalda Tuska i siódmego w Katyniu, i dziesiątego w Katyniu. Ta sama osoba jest cały czas bardzo politycznie zaangażowana. Więc ja nie rozumiem, po prostu to ręce opadają.
Dobrze powiedziane, bo na spotkaniu z sekretarzem obrony Stanów Zjednoczonych, poza byłą małżonką szkolonego w Moskwie byłego szefa W S I, pojawił się również generał Stróżyk.
To, że wyciągnęli proruskiego, antytrumpowego generała Stróżyka, to, że wyciągnęli z formaliny generała Bieńkę i umundurowali go, ubrali go w mundur i posadzili obok Kosiniaka-Kamysza, no to są już decyzje polityczne i ja się z tym fundamentalnie nie zgadzam, ale no, ci panowie pełnią funkcję w Ministerstwie Obrony Narodowej, no to jest też kompromitacja.
Warto zwrócić uwagę na jeszcze jeden bardzo ważny aspekt tej sytuacji. Przyjrzyjmy się jeszcze raz temu wpisowi. Wytatuowany jak recydywista przygłup. Czyżby słynący z wielkiej tolerancji i akceptacji innych redaktor Czuchnowski stygmatyzował ludzi z tatuażami? Czy ma również takie samo zdanie o gwieździe nielegalnej T V P Info Karolinie Opolskiej, która jest wytatuowana po szyję?
Sprawiedliwości, że właściwie nie znamy tego człowieka, nie pamiętamy, nikt z nim nie rozmawiał, nikt właściwie, nikt go w tym Ministerstwie Sprawiedliwości nie
Bezwzględnie wypowiadając się o sekretarzu obrony w taki, a nie inny sposób, z pewnością miał również na myśli swoją koleżankę z pracy.
Jak widać, opinia pana Wojciecha Czuchnowskiego o wytatuowanych osobach jest szokująca, tym bardziej, że wywodzi się ze środowiska, które tyle mówi o tolerancji i niepostrzeganiu innych ze względu na wygląd. Jednak widać to tylko puste słowa. Jednak obrażanie naszych sojuszników to już tradycja w środowisku związanym z koalicją trzynastego grudnia.